Ja przyznam, że wcześniej, zanim zagrałem, to czytałem taki króciutki wywiad z twórcami Hell Is Us.
Sitting on a rocky planet that lightning my son.
Jeden z nich powiedział, że on w tym tytule chciał pokazać prawdziwe piekło wojny, jaka naprawdę jest wojna, tak?
Why a Captain Voss is a criminal and thief who is the reason why he lost his
Myślę sobie, no fajnie, dobra, no ale wiecie, ile ja takich sloganów słyszę, jak przechodzę te gry.
What happened madness? When I finally managed to get back from then the soldiers began
Wychodzą te gry, ja słyszę takie pierdolety, nie? A potem i tak dostajemy takie ugrzecznione produkcje z wojną w sumie mające niewiele wspólnego.
to thanks Lazarus.
No i tutaj przyznam, że Hell Is Us mnie absolutnie ujął, bo ta gra naprawdę pokazała piekło tej wojny. To jest jej idealny portret. Tutaj w tym tytule genialnie uchwycono nienawiść pomiędzy obiema stronami walki, tragedię ludności cywilnej nie mającej dokąd uciec właśnie z frontu. Jest tu dosłownie piorunująca brutalność, surowość tego świata, to jest coś niesamowitego. Godnym podziwu faktem jest tutaj też fakt, że twórcy w tej grze dosłownie niczego się nie boją. Wiecie, znacie takie gry, które niby udają takie brutalne, tak? Flaki się przewracają i tak dalej, ale natomiast nie wolno tam wrzucać postaci kolorowych, bo nie wolno, nie wolno wrzucać dzieci, bo nie wypada i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli to was w grach wkurza właśnie, takie ograniczanie, to Hell Is Us bardzo was tutaj pozytywnie zaskoczy. Tutaj deweloperzy naprawdę mają jaja. Nie ma tutaj taryfy ulgowej dla dosłownie niczego, po prostu czyste okrucieństwo wojny, bez żadnej taryfy ulgowej, zero pierdolenia. Do tego finalnie mamy świetną fabułę, bardzo bogaty, naprawdę autentyczny świat gry, który czuć, który chce się odkrywać. Jak tak gracie, czytacie historię tego świata, zresztą te historyjki są świetnie zrobione, te wszystkie znajdźki, to nie wydaje się tylko taką sztuczną historyjką, natomiast naprawdę taką prawdziwą historią, którą odkrywa się z przyjemnością. Nie chcę tutaj przedłużać, bo już i tak się rozgadałem na temat tego świata, więc on jest naprawdę świetny.